Spółka LOTOS Kolej po raz kolejny zorganizowała Dni Techniki Kolejowej z okazji Dnia Dziecka. Dzięki szybkiej kolei miejskiej w Trójmieście uczestnicy imprezy mogli dojechać na bocznicę kolejową ze specjalnym biletem, jakim był jeden uśmiech.
Mamy przyjemność gościć dzieci z okazji Dni Otwartych i jak widać, wszystko nam sprzyja, bo począwszy od pogody, jesteśmy również bardzo zadowoleni, ponieważ są również dzieci naszych pracowników ze Zduńskiej Woli, z Jasła, z Czechowic, z Wrocławia, także to nie tylko tutaj dzieci są z Trójmiasta i okolic, ale również z innych naszych placówek.
Tegoroczny Dzień Dziecka pobił rekord popularności. W sumie LOTOS Kolej odwiedziło blisko 2000 dzieci i dorosłych.
Jeździłem pociągiem, było super.
Świetna impreza dla dzieciaków.
Zapisuję, a za drugim razem Jarek czyta już mi te notatki i sprawdzamy, czy to wszystko jest dobrze zapisane.
Są zadowolone, zafascynowane i koleją, i wyścigami, i poczęstunkami.
No bo szkoda było się pomylić później wtedy, kiedy jedziemy 180 km na godzinę między drzewami na przykład.
Naprawdę świetnie.
Ale ciekawe, super. Powiem, że nie wiem, czy w Polsce jest dużo takich firm, które robią taką imprezę. Wątpię. Na Wybrzeżu pewnie jedna z nielicznych. I oby tak dalej.
Niespodzianką imprezy była wizyta czterokrotnego mistrza Polski w rajdach samochodowych Kajetana Kajetanowicza, z którym można było zmierzyć się w wyścigu na symulatorach rajdowych.
To naprawdę fantastyczna sprawa, w ogóle świetna inicjatywa ze strony organizatora. Cieszę się, że mogę w tym uczestniczyć. Pojawiło się tu tylu ludzi. Myślę, że rodzice też mają dużo fanu razem z dzieciakami. Jasne, my jesteśmy tu głównie dla nich, ale widzę, że rodzice też to mocno przeżywają. Zadajemy pytania, czasami rodzice odpowiadają za dzieciaki, ale to jest fajne. Wszyscy tutaj to traktujemy jako jeden wielki piknik.